Co ty do cholery robisz na mojej wyspie? Próbujesz mnie okraść, czy może napaść?
Ja, no cóż.
Ej, słuchaj, musisz mi jakoś zrekompensować nadszarpanie moich nerwów. W przeciwnym wypadku szykuj się na lanie.
Ile chcesz złota?
Złota? A po co mi tutaj złoto, chłopcze? Zróbmy inaczej. Przynieś mi 6 surowych ryb. To będzie dostateczna zapłata dla mnie.
Chwila. Mam dla ciebie ryby.
No i proszę, nie było trudno, co? Wiesz, może trochę zbyt agresywnie zareagowałem na twoje przybycie. Nie mam za często gości i jak chcesz, możesz do mnie czasem zajrzeć. Na pewno nie pożałujesz.